Hejka, dzisiaj nagrywamy i dzisiaj sobie zagramy w Brookhaven i zdobędziemy jakieś jajka. Ale nie wiem, o co z nimi chodzi, ale sprawdźmy to. A, trzeba znaleźć jajka. W pierwszym etapie jajko jest na huśtawce. Tu. To będzie dosyć łatwe. Także no. Już mamy prawie wszystkie, prawie. Tu jeszcze jedno. I w ogóle dziękuję Wam za już trzysta subów. Ja jestem bardzo zadowolona. I mamy dziesięć jajek i mamy jakiś pojazd. Chyba to chodzi o to, że to jest pojazd dla dziecka. Jak dobrze mówię. Sprawdźmy. O, taki malutki jajeczko, fajne. Teraz poziom już trochę trudniejszy, ale nie bardzo trudny. Te łatwo chyba. O. Tu jest jajeczko. No tutaj już trochę dalej są te jajka poukrywane. Ja sobie wezmę deskę. I mamy jeszcze gdzie jajka? Tu. Tu są trzy jajeczka, jak widzę. Cztery nawet. Także jak chcecie, to możecie sobie też właśnie obejrzeć ten filmik i pozbierać jajka, jak nie wiecie, gdzie są niektóre. Tu jeszcze za przystankiem jest. Tu. I tam jest dziewiąte i o, tu jest dziesiąte. No, dziewiąte i dziesiąte jajeczko. I jeszcze tylko pięć. Tylko gdzie one są? Jak widzicie, to macie dobry wzrok, ale ja mam słaby chyba. <laughs> Okej, tam nie ma. Ale szukamy dalej. O, tu jest już jedenaste, a w środku tu nie ma. Ogólnie to nagrywam przed szkołą, więc ten filmik na pewno nie będzie jakiś dwudziestominutowy, takie może dziesięcio. Szukamy dwunastego jajeczka. Niby to był poziom łatwy, ale takie łatwe to to nie jest.
No tutaj chyba nie ma. Gdzie jest to dwunaste jajeczko? Czy ja naprawdę go nie widzę? Jezus. No niby tu nie ma tego jajka. No ja nie wiem, gdzie to jest w ogóle. Tam nie ma. O, tam jest. To już mamy trzynaście. O, tu jest. Też dwa na dwunaste, trzynaste, czternaste, a piętnaste musi gdzieś tutaj być. Nie wiem gdzie, ale gdzieś na pewno. Chodźmy do środka. Jak ja dawno nie grałam w Brookhaven. No tu nie ma. Idziemy na górę zobaczyć. Hmm. Ja chyba nie widzę żadnego jajka. Nie wiem. No nie no, chyba nie ma żadnego jajka. Chyba że jestem ślepa, no to nie ma. Ja nie wiem, gdzie jest to piętnaste jajko. Naprawdę nie wiem. Niby to jest jeszcze poziom łatwy, ale takie łatwe to to nie jest, nie powiedziałabym. Hmm. No tu nie ma. To ja nie mam pojęcia naprawdę, gdzie to jest. No tak daleko chyba nie może być. Weźmy sobie ten samochód nowy. Będziemy nim jeździć, będzie szybciej o wiele. No dobra. Tu nie ma chyba jajka. Nie no, przecież nie ma żadnego jajka. Tu byliśmy patrzeć? No tam nie ma. No to gdzie jest to jajko? I jedziemy jeszcze tutaj zobaczyć, bo na zjeżdżalni i pod wodą na pewno nie ma.
Boże. Nie mam prawa jazdy. Jestem Hello Kitty. Hmm. Nie no, chciałabym znaleźć to jajko, ale go, tego jajka tu nigdzie nie ma. Nigdzie nie ma. Będę tak jeździć i szukać, dopóki nie znajdę normalnie. A może jest gdzieś tu? Hmm. Czemu są drzwi? Drzwi. Tu jest jajeczko. Nie widziałam jego. Teraz ogólnie jest poziom trudny, jakby średni, więc na pewno nam się nie uda. Co to jest? O. Mamy poziom średni i nie widzę ani jednego jajka. Dobra, widzę już. Pierwsze i tam jest drugie. I tam gdzieś pewnie trzecie. Tu. Gdzie jest teraz czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte i dziesiąte i tak dalej. Tam jest czwarte. Tu piąte. No. Tu jest czwarte, a tu jest piąte. Tam jest szóste już i tam siódme dalej. Mm. Szóste. I siódme. I trzy tu jest... Nie. Czy mamy siedem i gdzie jest teraz? Ósme. O, tu. Ósme, dziewiąte i dziesiąte widzę. Tu ósme, dziewiąte. I tam koło szkoły jest dziesiąte. To jest szkoła, tak. A reszta nie wiem gdzie. Reszta chyba nie chce być znaleziona. Jedenaste jajeczko jest tam. I tam jest dwunaste. Mamy jedenaste. I tu koło szpitala jest dwunaste.
Mamy dwanaście jajek, potrzebne jest dwadzieścia, mamy trzynaście dopiero. A czternaste. O, tu jest czternaste i piętnaste i szesnaste. piętnaste i tam szesnaste. Można nam się uda to jeszcze zdobyć, ten samochód. szesnaście, a siedemnaste jajeczko. Nie wiem, gdzie jest. Mamy szesnaście jajek. Hmm. I chyba nam się nie uda. Ja jeszcze muszę za niedługo, za, dosłownie za chwilę szykować do szkoły. Ale mamy chociaż siedemnaście już. Jeszcze dosłownie dwie minutki szukam i jak nie znajdę, no to trudno, ale muszę kończyć. No i po prostu sobie jeszcze ten filmik obejrzę sama i będę szukała jeszcze. I albo będzie part dwa, ale to nie wiem. Drugi odcinek może, ale nie obiecuję, bo nie wiem, czy zdążę nagrać, zanim się usunie ten update. Czy tu byliśmy, byliśmy. O, tam jest jajeczko jeszcze. osiemnaste. I czy ja stąd widzę jakieś? Nie. Bo średni samochód to jaki to by był? Co to jest za samochód? O, to jest takie jakby, ale jajko. Niezbyt, niezbyt ładne, ale powiedzmy. Czy uda nam się znaleźć osiemnaste jajko? Pewnie nie. Hmm, pewno nie. Tak, żeby było na tyle, może uda mi się nagrać jeszcze jeden odcinek, ale nie obiecuję. I widzimy się w następnym i dziękuję Wam bardzo za trzy, trzy, no, trzysta y, subów, tam jest już ponad trzysta, także dziękuję Wam bardzo. Oczywiście zasubskrybujcie kanał, zostawcie lajka, suba z dzwoneczkiem, żeby Was żaden filmik nie pominął. I widzimy się w następnej, to pa!